Mamy grudzień. No i z uwagi, że okres przedświąteczny, zawitała do nas choineczka. No i to jest 1.2 THP. Tak? Chyba THP. Nie pamiętam nawet, jak to znaczy. No nieważne. No i kręci jak sokowirówka. Także prawdopodobnie mokry pasek, który tam się na dole znajduje, odszedł w zapomnienie. To nie jest jakieś zalanie albo coś, tylko on cały jest zamrożony, bo przed chwilą go wypchnąłem. Także jest cały zalany. Oliwka jest. No że co, rozbieramy, patrzymy, jakie straty, nie? Zobaczymy, trzeba wszystko rozebrać. Nie lubię tak samo tych 1.4 czy 1.6 PSA. Połączenie z BMW to taki wynalazek dziwny, że nie lubię tych samochodów robić, znaczy tych silników. No a niestety musimy się zabrać za to. Dobra, rozbieram i będę na bieżąco Wam pokazywał. W C4 można sobie zdjąć ten parapet i wtedy macie dużo łatwiej do roboty dostęp tam, żeby w ogóle cokolwiek sięgnąć. Ciekawostka, są dwa oddzielne silniki, które kanem są połączone i współpracują ze sobą, nie? Czyli ten wie, w jakiej pozycji jest tamten, a tamten wie, w jakiej tej. Nie pamiętam, któryś jest master, któryś slave, bo kiedyś dawno, dawno temu to z tym walczyłem. Ale to fajnie działa nawet, nie? Wycieraczkę można sobie bez problemu podnieść. Znaczy przesunąć w każdą pozycję szyby, silnik pozwala na to, także nawet do zdjęcia jest fajnie. I mamy już zdjęty parapet, zobaczcie od razu, ile miejsca, o, wiewióreczka była, orzeszek se zostawiła. Zobaczcie w ogóle fajnie, jak wymienić pompę czy cokolwiek, nawet do akumulatora trzeba zdejmować chyba ten parapet. No a co zrobić? Takie auto, tak sobie wymyślili. I trzeba się do tego dostosować, nie? Jak się pozdejmuje te wszystkie plastiki, to coraz więcej miejsca się robi, nie? Bo ten silnik ogólnie jest malutki. Tylko oni go specjalnie tak zabudowali, nie wiem, czy to właśnie celowe jakieś działanie ich, czy co, no bo tak się niewygodnie robi właśnie przez to, że ma tyle tych dupereli, dokładek poddokładane, że lepiej nie mówić. Dobra, jadę dalej, cewki wyciągam, zdejmuję pompę ciśnienia, listwę, inne tam pierdoły, ściągamy dekle, później turbinę odkręcamy i szyjemy. Generalnie jak otwieracie u siebie maskę od silnika i widzicie takie rzeczy, że gdzieś tam na silniku leżą właśnie elementy wygłuszenia, jakieś, nie wiem, kawały chleba, czy czegokolwiek, jakieś śmieci w ogóle albo coś, to od razu zainwestujcie sobie właśnie w takie kosteczki do kibla. To nie będzie reklama, ale najlepiej się sprawdza domestos jakiś morski albo coś, aby nie leśny, bo ssaki wam pościąga leśne. Ale tak na poważnie naprawdę to działa i warto zainwestować. Jeśli macie jakieś właśnie obiekcje, że możecie mieć zwierzynkę, no to lepiej zainwestować w to. Bardzo francuskie auta lubią kuny I inne takie podobne stworzonka, nie wiem dlaczego, czy użyta guma. Cholera wie, ale najczęściej właśnie kuny zarzynają francuskie auta, nie? Tak z mojego doświadczenia. Ktoś grzebał, bo powiem wam, dużo kostek jest tak jak tutaj jest łamanych. Ta na przykład, tu chyba na przepławce było, nie? Idziemy. O tak, na przepławce też nie ma. One się prosto wypinają. Kurde, cały czas w tej benzynie się ciaplam. Prosto się wypinają, dlatego nie wiem, czemu ktoś je połamał, nie? No widzicie, już tyle. Tutaj sobie rozebrałem, muszę te podciśnienia. To jest w ogóle akumulator chyba podciśnienia. Zobaczcie, taki malutki. No ale jest. O, tu też zobaczcie, ja jeszcze jej nawet nie odpinałem, widzicie? Jest tu łamany ten ptyptek, bo on powinien być taki, że się wysuwa go. To bardzo łatwo wszystko wychodzi, nie wiem dlaczego ktoś. W takim razie i rozwalonej głowie wziąłem to, obwiązałem sobie szmatą, kurde, 3 razy w to przywaliłem głową i raz rozciąłem sobie. Także trzeba uważać, jak się <laughs> robi. Od razu lepiej sobie zabezpieczyć niż po fakcie. Na tym etapie przystopujcie sobie film i napiszcie, jakie będą uszkodzenia waszym zdaniem. Czy poszły tylko zawory, czy nic się nie uszkodziło, a sam pasek, czy poszły zawory na przykład i tłok jest uszkodzony. Napiszcie waszym zdaniem, jakie będą uszkodzenia w tym trzycylindrowym badziewiu. Zobaczymy, czy ktoś trafnie wytypuje. Zdjąłem dekielek, tak to wygląda. Tutaj nawet po pasku za bardzo nic nie widać. Nie łuszczy się ani nic. No ale niestety pękło mu się. Jakbym obrócił wałem. Nie wiem, czy dam radę teraz. O, to może byśmy zajrzeli. Na dół, złap, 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 złap ostrość. Widzicie, od środka jest taki brzydki. Tu jest ładny z tej strony, ale tu brzydki, nie? Tu nic po nim nie widać, ale tam jak zajrzycie, no jakie? O, to on jest taki brzydkawy, nie? Dobra, podnoszę go i rozbieram katalizatory, turbiny od dołu. Wszystko trzeba wydłubać. A od dołu tak ulepik wygląda. Jest taki trochę zapocony. No nie ma jakiegoś dramatu. Zobaczcie, skrzynia jak fajnie oblazła, chwilę stoi. No co, zrzucamy płyn, wydech odkręcam. Wyciągamy dziada. Dalej te głowice, <laughs> tutaj kolektorek wam pokażę. O, widzicie kolektorek jak wygląda? O, tak wygląda, że nie widać nic. Przerąbane, no ale co zrobić? Jeszcze nie wiem jak to zrobię, ale jakoś to będę musiał zrobić. Jeszcze zdejmę osłonę. Dostanę się do pasków. Ale sobie najpierw wydech zdejmę, żeby już tu te wiązki powypinać, to wszystko, żeby luz był tam na górze. Jak są te opaski, to zawsze je montują w takich miejscach, że albo nie można odkręcić, albo właśnie się urywają. To takie dziadostwo jest, <laughs> kurde. Ta to od razu strzeliła. Muszę ją przełożyć, żeby można było ją wymienić. Na pastę było składane. Widać. Ale dobra, muszę większy śrubokręt wziąć. Kata wydłubałem. Tak wygląda w środku. Obawiałem się, że będzie dużo śladów po oleju, ale jakoś nie widać. Żeby tu olej gdzieś się skupiał. Ale spalanie brzydkie, czarny. Nie za ładne to jest. Dobra. Uwalniam elektrykę i opuszczam go i dalej dłubię od góry. Zdemontowałem sobie już tutaj całą tą ściankę, która trzyma alternator, ten wspornik cały, co trzyma alternator i klimę, kompresor, po to, żeby uwolnić tą elektrykę. Generalnie ona by mi nie przeszkadzała na razie, żeby zdjąć. No ale trzeba było, tak sobie myśli. Teraz wrzucam tu nadkole i dostajemy się do koła pasowego. Jak się zutylizuje nadkole, no to taki mamy widok. Intercooler uwalony cały w błocie. Nawet nie wiedziałem, że to ma intercooler. W sumie rury schodziły, mogłem się domyślić. No ale nie pomyślałem o tym. Teraz jeszcze ten wspornik wywalę, bo jego chyba można zdemontować, także więcej miejsca będzie. No i działamy. A tu jakie gąbeczki ładnie nacięte. Sobie leżakują. No i co, rozbieramy. Mam paseczek jeszcze od pompy wody, widzicie? W ogóle śmieszne rozwiązanie. On jest tak udziwniony, ten silnik, że lepiej nie mówić. Było zdemontowane. Tak wygląda paseczek. Od pompy wody. Widzicie? Powiem wam szczerze, że ja nigdy nie robiłem tutaj paska w tym silniku. Także pierwszy raz to robię, nie? No i jesteśmy tutaj już przy napinaczu. Zdjąłem dekielek, widać napinacz. No i paseczek. Zaraz centralną odkręcimy. W ogóle zobaczcie, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale mam rękawiczki. Zacząłem zakładać rękawiczki i przyzwyczajać się z powrotem do chodzenia w rękawiczkach, bo przez jakiś czas nie chodziłem, odzwyczaiłem się. No i teraz dupa, nie? Ciężko się przyzwyczaić. Dobra, odkręcam ten i wyciągamy pasek. No, powiem wam, wyluzować to nie było lekko. Tu musiałem sobie Przyrządzik taki zmajstrować. Ale się odkręciło, wyluzowało. Zaraz zdejmę przyrząd. Się zasapałem. Nie chciałem pneumatem tego tłuc. Także, bo nie wiem, jak tam jest skonstruowane. Wolałem tak sobie odkręcić. A blokady nie wkładałem na razie, bo i tak rozrząd jest zgubiony. Jakby ktoś się zastanawiał, to tu jest normalnie prawy gwint, nie? Sobie wyjmiemy, zobaczymy, jak to. A, widzicie? Pospieszyłem się. Błąd taki prosty, nie wyluzowałem napinacza. O kuźwa! Jakiś harpagan. Sorry, ale rękę mi przewija i nie mogę utrzymać tego, żebyście mieli normalnie. Po ludzku. O. I teraz wyszło. Jest taki coś w rodzaju klinu. Czy jak jest korodowane, trzeba będzie to przeszlifować. Chyba że jest nowe, dostępne. No i chyba jego. Ale już widać, widzicie? Ile brakuje? Także muszę wyjąć uszczelniacz i wyjmę to. Zaraz wam pokażę, jak wyjmę. Uszczelniacz wybiłem. No i teraz sobie możemy wyjąć kółko. Kółko, jak widzicie, nie ma żadnej blokady. Także będzie cyrk z ustawieniem. Muszę zobaczyć, czy to jest GMP ustawiane, blokowane, czy jak na wałki. Będę musiał spojrzeć, jak założę blokady i wtedy dół ustawić, nie? To jest łańcuch do pompy oleju. Też ten łańcuch jest, widzę, napięty jak baranie jaja, że tak powiem. Kręcimy roleczki. Zobaczymy, jak one wyglądają. Chyba dół też zdejmiemy i zajrzymy tam do miski w ogóle, jak to wygląda ta pompa oleju. Nie wiem jak w tych, ale na przykład 1.6 mają problem z pompą. Tak wygląda rolka. Wrzucamy sobie tu na glebę. Nie będziemy sobie brudzili. No. Wyciągamy pasek do góry. Tak, muszę zdjąć miskę, bo trzeba zęby odzyskać. Zobaczcie. Widzicie, jak wychłastało?
Śmieszne to, że taki luz jest. Może go wymienimy od razu, bo tu nie ma się co pieprzyć. Trzeba będzie dać nowy. Mam już wyjęty ten pasek. Nie chciałem mi się odkręcać kół na szybko, żeby ten... To go przeciąłem, ale zobaczcie, jak to on nie ma bardzo jakichś spękań albo coś. Widziałem gorsze jeździły. Tu coś. Aha, dobra, to jest ten kawałek. Widzicie, ile brakuje? Może tak to wywaliło. No co zrobić? Trzeba rozbierać dalej. Oczywiście wtryskiwacze jakby wyszły normalnie, to by za dobrze było. Trzeba znaleźć sposób, żeby je dobrze wydłuwać. No ciężko wychodzą, powiem wam szczerze. No trzeba wyjąć niestety. Kręciłem galerkę. I sobie delikatnie podniesiemy. Wypadł popychacz. Zobaczcie, jak to wygląda. Od tej strony. Tylko tu jest panewka. A dalej są normalnie napki. O. Tutaj popychacz. A, ślizga się na tym, nie jest, że jest normalnie rolka. I tak to już wygląda. Teraz mamy napki oznaczone, czyli 1, 2, 3, 4, 5, 6. W tą stronę. Zawsze warto sobie zdjęcie zrobić, żebyście później mogli sobie odtworzyć to, jakbyście mieli jakąś niepewność albo coś. To lepiej zrobić i wiedzieć, że na pewno jest dobrze, nie? Trzeba będzie to wszystko poustawiać. Później spiąć blokadą. I tyle, nie? Te tu w ogóle są jakieś nastawne? Nastawne. Nie sztywne koła. Tak to zużycia za dużego nie ma, chociaż olej bierze normalnie jak ten. Też trzeba na światłach dolewać. Zobaczymy w ogóle, jak tam tuleje będą wyglądały. Nie wiem, czy to jest na Nikasilu, Alusilu, czy żeliwie. Cholera wie. Ale znając życie, będzie wynalazek jak cholera, skoro bierze tyle oleju. Napki odkręcone. Zobaczymy, czy nie są przytarte. Sobie tylko śrubki tu ciapnę do pudełeczka. Powiem wam, obiecałem sobie, że nie będę przeklinał w tym filmie. Ale ciężko się powstrzymać.
Jednak konstruktorzy francuscy mieli swoje wizje. Nie ma dramatu. Reszta też może być, bo obiektyw mam brudny, bo się odbija. Jakieś idą te. Nie jest źle. No to na dobrym oleju jeździ, nie? Ale co z tego? Dobra. Podniesiemy. I zobaczymy, jak ma szklaneczki. Tu jest hydro. Nie no, hydro takie. Powiem wam, no w rękawiczce nie czuję. Nie no, trzeba będzie je wywalić i zobaczyć. Ja nie wiem właśnie, czy tu jest hydro, czy to są te. No, spróbujemy jedną wyjąć. Nie, tak nie wyjmę. Zaraz wyjmę i wam pokażę. Czy jakieś przypadkiem nie są szklanki, nie? No i matko bosko, po co ja to wziąłem? Zobaczcie. To są normalnie szklanki regulacyjne. Jeszcze będę się pieprzył, żeby dobrze wyregulować. No, ręce opadają. No i tak nie będzie istotne, ale wezmę sobie każdą opiszę, żeby po prostu później wiedzieć, jak one były. Będzie łatwiej cokolwiek ustalić, jakiś punkt wyjściowy będzie. Na tym etapie już widać, że tutaj drugi cylinder ssące. Nie wiem, czy to będziecie widzieli. Widzicie, o ile jest niżej? Ten od tego, czyli ten jest przygięty, przygięty, przygięty. Ten może nie. Ten może nie. I teraz tu. Nie, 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 nie. Prawdopodobnie dostały tylko ssące, a wydech jest oszczędzony. No ale niestety musimy zdjąć czapę. W ogóle nie podlega dyskusji. Teraz jeszcze się upewniliśmy. Wiecie, jak jest zawór, nawet delikatnie założycie pasek, on będzie To jaki wpadł mi w chłodnicę. Nie miał gdzie. Nawet jak założycie pasek i on będzie na razie dobrze chodził, to wiedzcie, że tych klepnięć będzie kilka tysięcy, nawet milion i ten grzybek się urwie w końcu. On będzie za każdym razem nam się prostował, prostował, prostował. No i w końcu się urwie. Dobra, sięgam z chłodnicy. Tamtą <laughs> sięgnąłem z chłodnicy, położyłem tutaj. Sięgałem pierwszą. Zobaczcie, gdzie wpadło. Nie wiem, czy to będzie widać. Tam sobie na dole leży. Normalnie szlak mnie trafi. Tu jeszcze są koła zębate, czyli jakieś wałki wyważające. O, podejrzewam. No bo to trzy gary to by chodziło jak w tiko. Ter, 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 ter. To pewnie jakieś balansy dali do tego. Wydłubałem te szklaneczki, obmyłem je brake cleanerem i zobaczcie ich zużycie, jakie różne jest. To w ogóle dziwna. Widzicie? Każda jest inna. Teraz ciekawostkę wam pokażę za chwilę. Zobaczcie tą. W ogóle. Widzicie? To jest, nie wiem, czy to jest pęknięcie. Niechcący się przełączyłem. Która to była ta chyba. Ta, to jest pęknięcie. No i co piszemy? Tak w ogóle to nie widać. Jeszcze i takie będę mył przed montażem. Sprawdzał dokładnie, bo teraz tylko do opisania obmyłem. Powiem wam tak, jeszcze nie używam słów powszechnie uważanych, ale jestem bliski. Tu śruba się urwała od spływu, nie wiem, czy widzicie. A na dole, znaczy tu od zasilania wodą, nie? A na dole od spływ musiałem wyrwać cały, no bo nie idzie tego wyjąć. Będę to musiał jakoś rozwalać, rozcinać, żeby wyjąć ze środka. Zobaczcie, tu musiałem urwać. Nie do wyjęcia w ogóle, nie? A przecież muszę to pouszczelniać, bo nie złożę. Nie złożę tak. Kurde, zaczepiłem się. Nie złożę na starych tych, muszę o-ringi powymieniać to wszystko. Że zobaczcie, jak to wygląda. Wszystko. Tutaj jest zawór upustowy. Zwykły jest podciśnieniowy. Jak odpalamy, zawór się otwiera. Tu się pociąłem przy okazji przez rękawiczkę.
Otwiera się pod ciśnienie, to zaciąga i zamyka tam zawór, nie? Tak działa, nie ma geometrii ani nic. Uwolniłem tutaj już głowicę od zbędnych elementów. No i mamy kolektor już odłączony od czapki. Tutaj tak samo już nam nic nie trzyma. Tego wężyka możemy tu podgiąć. Niech sobie tam dynda. Także termostat jest odpięty. Podniosę go, podstawimy pod miskę coś, bo nie będę dawał tutaj poprzeczki. Raz, że kiepsko jest ją tu ustawić, a dwa, będę miał wygodniej robić, jak nie będzie jej. Tylko sobie pod miskę, a później sobie przyczepię, przykręcę płaskowniczek. Będę mógł podnieść resztę robić. Czapkę mamy odkręconą. O, tu jeszcze jedna śruba się ostała. I powiem Wam, oczywiście, no trzeba mieć kluczyk do głowicy do BMW. On jest taki dosyć wąski, bo tu żadnym kluczem innym nie dojdziecie, nie? Musi być właśnie ten, nie? Do tego stopnia, że tutaj jest taka obrączka z kuleczką taką, żeby śruby można było wyciągać, nie? No to oczywiście jak ona jest, to też nie wejdzie. Jest tak zrobione. No ale my mamy kluczyk akurat. Nie ma problemu, odkręciliśmy. Zaraz ją odlepię i zdejmiemy i pokażę Wam, co tam się narozrabiało w środku. Czapa już sobie leży na stole. Powiem Wam tak, jednej śruby nie odkręciłem, jak chciałem zdjąć, tutaj jest. Ona jest pod zaworem od nastawnika, także uważajcie na to. Dopiero paluchem wyczułem, bo jej nie widać. No i zabory jakbyście zdejmowali, to zawsze zobaczcie, czy tu nie ma jakichś właśnie zanieczyszczeń opiłków ani nic, nie? Bo bardzo często z paska się zaklejają. No zobaczcie, widzicie, tu jest syf, to trzeba wszystko będzie pomyć. Ja sobie oznaczyłem wydechowy, żeby wiedzieć, który gdzie był. No nie musicie znaczyć, bo one chyba są identyczne, no ale ja sobie tak zrobiłem. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda silnik. Ja już wiem, co tu jest uszkodzone. Głowica leży na szmatce. Wiem, co jest uszkodzone i zaraz Wam to wszystko pokażę, ale idę najpierw tam do bloku. Blok wygląda tak. No i powiem Wam szczerze, że tutaj jakbyśmy sobie popatrzyli, to tak za bardzo nie widzimy, który zawór dostał. Widzicie? Niby tutaj wszystko dobrze. No tutaj coś tam jest odbite tak jakby. No ale przy pierwszym wrażeniu podnosimy i jesteśmy ucieszeni, że jest dobrze. A rzeczywistość bywa trochę inna. A, zobaczymy od razu, co to jest. Żeliwo? Czyżby żeliwo? Zaraz wezmę magnesik.
No, żeliwo. Czy mamy żeliwo w amelinium? W amelinium zatopione. To nawet źle to nie wygląda, ale to i tak będzie przychodziło weryfikację czyszczenia jeszcze. Idziemy do góry. Dobra, czapę sobie odwiertniemy. Czekajcie, jedną ręką to wiecie, że się światło gasi. I patrzcie. Już widać drugi cylinder. Zawory nie są zamknięte. Widzicie? Jest szansa, że może byście odpalili i on by chodził nawet. Nie, chociaż za mocno jest wytłuczony. Może by się udało, żeby chodził, ale ten grzybek by się za każdym razem prostował, prostował, prostował. Kilka tysięcy razy by tak się wyprostował i by się urwał. I by szkód narobił bardzo dużo. Dobra, na tym będziemy kończyć ten film. Z uwagi na święta życzę Wam wszystkiego najlepszego, żebyście spokojnie przeżyli te święta, nie obżarli się. No i na nowy rok dużo spokojnych dni i jakiejś radości z życia w dzisiejszych czasach. No i tyle. Jak obejrzeliście i dotrwaliście do końca, napiszcie na końcu zawór, to będę wiedział, że ktoś ogląda w ogóle te filmy z ciekawości. Chcę zobaczyć, ile z Was do samego końca wytrzymuje. Jeszcze tak na szybko, bonusowo chcę dograć tutaj. Zobaczcie, co się stało. Nie chcę podstawiać się bardziej z kamerą, ale zobaczcie, co się stało z sitkiem od smoka. Najprawdopodobniej po prostu był syf i zostało je, nie? Albo przy próbie, bo tam holownik próbował go odpalić, zaciągnęło i wypadło. Tam widać zęby. No tak na szybko widzicie, tam w środku są, o, tam są zęby z paska. No i leżą jeszcze w misce. Już nie powiem, jak o nich myślę, ale tak zrobili, że żeby zdjąć pompę, muszę wywalić tą dużą miskę. No a na szczęście jakoś w miarę zejdzie, także nie ma problemu. Odkręcamy ją i zrzucamy. Tu już Wam nie będę, jeszcze Wam pokażę w małej misce, co znaleźliśmy, ale już dalej nie będę Wam marudził z tym silnikiem i nagrywał. Także nie zawracam Wam gitary, to było tak w bonusie. Idziemy do miski i kończymy ten film już definitywnie. Tu jest miska, no i zobaczcie. No to to wpadło po odkręceniu, to jest z tego. Ale zobaczcie, widzicie, jak pasek sobie hula? Nie? To są elementy paska. Także trzeba będzie to wszystko porozbierać. A nie, to nie jest od koła, to jest od pompy. Co ja bredzę w ogóle za głupoty. Myślałem, że to ten przetarłem. To wieńczy pompę, nie? To powinno siedzieć tam pod sitkiem. Także to wypadło. Zdejmujemy miskę i tyle. Także trzymajcie się, hej.